Po 50. roku życia ciało zaczyna zachowywać się na swój sposób. Mięśnie słabną, stawy skrzypią, a wchodzenie po schodach przypomina mini maraton. Wiele osób myśli, cóż, taki wiek, po prostu nie da się już wrócić do formy. Ale czy wiedzą Państwo, co jest naprawdę niesamowite? Nawet tak proste ćwiczenie jak pompki może wywołać prawdziwą falę odmłodzenia w organizmie. To nie cud, to siła własnego ciała. Wystarczy dać mu szansę, by się obudziło i zaczęło pracować dla Państwa. Z dnia na dzień zaczniecie Państwo odczuwać więcej energii, silniejsze serce, sprawniejsze ruchy i mniejsze zmęczenie. A to dopiero początek. W tym filmie opowiem, co dokładnie dzieje się z ciałem, gdy zaczyna się robić pompki po 50. roku życia. Proszę mi wierzyć, rezultaty mogą naprawdę zaskoczyć. Pokażę również, jak prawidłowo wykonywać pompki w kilku wariantach, tak aby każdy mógł znaleźć wersję odpowiednią dla siebie, bez względu na poziom sprawności fizycznej. Proszę obejrzeć film do końca, jest nie tylko pomocny, ale i inspirujący. Zacznijmy więc. A przy okazji proszę zasubskrybować mój kanał i kliknąć dzwonek, aby nie przegapić żadnego z nowych filmów. Efekt pierwszy. Mięśnie staną się silniejsze, jak w młodości, bez siłowni i karnetów. Wie pan, co się dzieje, gdy robi pan pompki? Mięśnie klatki piersiowej, barków i tricepsów, trójca odpowiedzialna za siłę ramion, stabilność górnej części ciała, a nawet postawę, są natychmiast angażowane. Wiele osób uważa, że pompki są tylko dla dzieci w wieku szkolnym. I na próżno. Po półtora miesiąca regularnego treningu mięśnie stają się silniejsze, a siła wzrasta o 20 do 30%. I to nawet u tych, którzy przed sportem i nie pachniał. Ponadto pompki rozwijają nie tylko siłę, ale także koordynację, ponieważ pracuje tu całe ciało. Jest jeszcze przyjemny bonus – wzmocnienie małych mięśni stabilizatorów, które śpią, gdy wykonujemy ćwiczenia na maszynach siedzących. A co najlepsze? Pompki można łatwo dostosować do swoich celów. Jeśli chcesz mieć silniejsze ramiona, zwęź je. Jeśli chcą Państwo napompować klatkę piersiową, proszę je poszerzyć. To takie proste. Ciało rozwija się równomiernie. Drugi efekt. Serce i naczynia krwionośne będą Państwu wdzięczne. Podczas pompek serce zaczyna pracować bardziej aktywnie, nie tylko zwiększa wytrzymałość, ale także sprawia, że krew jest bardziej mobilna. Tętnice stają się bardziej elastyczne, a ciśnienie krwi bardziej stabilne. Z czasem serce dostosowuje się, pracuje wydajniej i bije rzadziej w spoczynku.
To, nawiasem mówiąc, jest oznaką dobrego zdrowia. Włącza się również pompa mięśniowa. Gdy mięśnie pomagają żyłom zwrócić krew z powrotem do serca. Co to daje? Mniejsze ryzyko żylaków i zatorów. Jeśli mają Państwo tendencję do wysokiego ciśnienia krwi, dobra wiadomość. Po zaledwie 2 miesiącach regularnych pompek liczba na ciśnieniomierzu może spaść o 5 do 10 jednostek. A co najważniejsze, jest to prosty i darmowy sposób na zmniejszenie ryzyka zawału serca i udaru mózgu. Zgadzam się, brzmi potężnie jak na tak proste ćwiczenie. Następny efekt. Metabolizm. Wydaje się, że trening siłowy jest tylko dla mięśni, ale tak nie jest. Pompki przyspieszają metabolizm i to na długo. Po treningu ciało pracuje na wysokich obrotach przez kolejną godzinę lub dwie. Spala kalorie, regeneruje się, wzmacnia. Jest to szczególnie ważne dla osób prowadzących siedzący tryb życia. W końcu przy spokojnym życiu metabolizm zwalnia, a tłuszcz odkłada się nawet z kawałka chleba. Pompki pomagają organizmowi odzyskać wigor. Komórki zaczynają lepiej trawić cukier, a to zmniejsza ryzyko cukrzycy i pomaga utrzymać apetyt pod kontrolą. Dodatkowo hormony energii, takie jak adrenalina i hormon wzrostu, zaczynają działać. Wszystko to przyspiesza metabolizm i pomaga schudnąć, bez bolesnych diet. Czwarty efekt. Państwa plecy staną się proste, a brzuch napięty. Jeśli myślą Państwo, że pompki są tylko dla ramion, oto niespodzianka. Zaangażowane są mięśnie brzucha, pleców, a nawet miednicy. Podczas ćwiczenia utrzymujemy ciało w linii prostej, a głębokie mięśnie korowe ciężko pracują, aby wszystko się nie rozpadło. Przy okazji wzmacnia to kręgosłup i zmniejsza ryzyko bólu pleców. Im bardziej stabilne ciało, tym lepsza postawa. Ramiona prostują się, miednica stabilizuje, a plecy zachowują swoje naturalne krzywizny. Jest to szczególnie ważne po 30 do 40 roku życia, kiedy mięśnie pleców zaczynają dawać o sobie znać i pojawia się ryzyko problemów z kręgosłupem. Pompki uczą również czucia własnego ciała. Jeśli stracą Państwo koncentrację, technika zostanie przerwana. Stopniowo stają się Państwo silniejsi, bardziej skoordynowani i pewniejsi swoich ruchów. Piąty efekt. Podnosi poziom neuroprzekaźników szczęścia i poprawia sen. Pompki wpływają nie tylko na ciało, ale także na nastrój. Już po 10 minutach treningu w organizmie pojawiają się endorfiny, naturalne substancje przeciwbólowe i antystresowe, a wraz z nimi dopamina i serotonina. Odpowiadają one za uczucie radości, spokoju i zadowolenia. U panów dodatkowo zwiększa się poziom testosteronu.
Wpływa to nie tylko na siłę, ale i wigor, chęć do życia, a nawet atrakcyjność. Hormon wzrostu również nie pozostaje na uboczu. Pomaga w regeneracji, wzmacnia kości, a nawet wpływa na młodość skóry. I oczywiście sen jest znormalizowany. Ciało lepiej przełącza się między czuwaniem a odpoczynkiem, łatwiej zasypia, a rano więcej siły. Po miesiącu treningu wiele osób zauważa, że lepiej śpią i czują się mniej zmęczeni. Pompki wzmacniają kości, mniejsze ryzyko złamań. Czy zauważyli Państwo, że wraz z wiekiem kości stają się coraz bardziej kruche? To nie jest uczucie, to rzeczywistość. Ale dobra wiadomość jest taka, że można to zmienić. Wykonując pompki, wywieramy niewielki nacisk na kości ramion, barków i klatki piersiowej. To właśnie uruchamia komórki, które naprawiają i wzmacniają tkankę kostną. Ciało, jakby otrzymując sygnał, zaczyna odnawiać kości. Jest to szczególnie ważne po 40 roku życia, kiedy gęstość kości zaczyna powoli spadać. Pompki pomagają zapobiegać osteoporozie, zmniejszają ryzyko złamań i przyspieszają powrót do zdrowia po urazach. Co najważniejsze, nie potrzebują Państwo hantli ani sprzętu do ćwiczeń. Państwa własne ciało jest najlepszym ćwiczącym. Poprawa funkcji oddechowych. Tak, nawet oddychanie można trenować. Pompki sprawiają, że płuca pracują ciężej. Więcej tlenu dostaje się do krwiobiegu, poprawia się wentylacja i zmniejsza się duszność. Z czasem zauważą Państwo, że wchodzenie po schodach jest łatwiejsze, a duszności znikają. Dlaczego? Ponieważ mięśnie oddechowe są silniejsze. I jeśli wcześniej Państwa płuca drzemały, nie otwierając się w pełni, teraz zaczynają pracować na pełnych obrotach. Ponadto we krwi jest więcej tlenu. Oznacza to, że Państwa mózg myśli lepiej, serce pracuje pewniej, a ogólny stan zdrowia jest znacznie lepszy. Trwałe stany zapalne ustępują, a organizm zaczyna żyć w nowy sposób. Wiele chorób, zapalenie stawów, cukrzyca, miażdżyca zaczyna się od cichego stanu zapalnego w organizmie. Nie widać go, ale podkopuje zdrowie od wewnątrz. Pompki są jak mini lek. Podczas ruchu w organizmie uruchamiane są procesy, które tłumią stany zapalne. Poprawia się przepływ limfy, krew przepływa przez naczynia, komórki zaczynają się lepiej oczyszczać. Podsumowując, układ odpornościowy działa lepiej, przeziębienia ustępują, a ogólny stan zdrowia jest zauważalnie lepszy.
Zmęczenie znika, pojawia się energia i jasność umysłu. Paradoks. Wydaje się, że pompki są obciążeniem, ale w końcu siła staje się większa. Dlaczego tak się dzieje? Chodzi o mitochondria. Są to mini elektrownie wewnątrz naszych komórek. Podczas ćwiczeń mitochondria powiększają się i zaczynają lepiej wytwarzać energię. W rezultacie są Państwo mniej zmęczeni, nawet w normalnym życiu. Chcą Państwo mniej leżeć i więcej robić. Aktywuje się również układ nerwowy. Uwaga, szybkość reakcji, jasność umysłu, wszystko to wzrasta. I oczywiście poziom hormonu stresu, kortyzolu, spada. A to oznacza, że znika senność, niepokój i poczucie, że wszystko jest nudne. Poprawia się koordynacja. Ciało jest posłuszne tak, jak wtedy, gdy było młodsze. Podczas wykonywania pompek mózg i ciało zaczynają ze sobą negocjować. Każdy mięsień słucha polecenia, ruchy stają się precyzyjne. Nazywa się to komunikacją nerwowo-mięśniową. Im jest ona silniejsza, tym lepiej czują Państwo swoje ciało. Jest to szczególnie ważne wraz z wiekiem, ponieważ utrata koordynacji jest często przyczyną upadków i urazów. Regularne wykonywanie pompek poprawia poczucie równowagi, szybkość reakcji i ogólne poczucie kontroli nad ciałem. Nawet jeśli wykonują je Państwo tylko przez 5-10 minut dziennie, efekt jest szybko odczuwalny i jest wart każdego wysiłku. A teraz krótki opis techniki wykonywania różnych rodzajów pompek dla różnych grup wiekowych i poziomów sprawności fizycznej. Początkujący i seniorzy 50+. Pierwsza pompka na ścianie. Odpowiednie dla początkujących i seniorów. Proszę stanąć przodem do ściany w odległości wyciągniętych rąk. Dłonie na wysokości klatki piersiowej, stopy rozstawione na szerokość barków. Proszę powoli uginać ramiona, zbliżając się do ściany, a następnie podnosić się. Nie obciąża dolnej części pleców ani stawów. Bezpieczne dla osób z nadwagą lub nadciśnieniem. 2. Pompki ze stołu lub parapetu. Następny krok po ścianie. Ręce na stabilnej powierzchni, klatka piersiowa tuż nad poziomem ramion. Ciało w linii prostej, ramiona zgięte pod kątem 90 stopni. Idealne do stopniowego angażowania mięśni klatki piersiowej i ramion bez przeciążania. Poziom średnio zaawansowany, osoby w wieku 30 do 50 lat lub osoby, które już rozpoczęły trening. Trzecie klasyczne pompki z podłogi. Podstawowy i najbardziej wszechstronny wariant. Dłonie pod barkami, ciało jak prosta deska. Opuszczamy się, aż klatka piersiowa prawie dotknie podłogi, a następnie podnosimy się. Proszę ćwiczyć mięśnie klatki piersiowej, ramion, barków, brzucha i pleców.
Czwarte pompki z kolan. Dla tych, którzy nadal mają trudności z wykonywaniem regularnych pompek. Kolana na podłodze, nogi skrzyżowane, ciało płasko. Proszę wykonywać ruchy płynnie, bez uginania dolnej części pleców. Wariant pośredni między łatwymi i pełnymi pompkami. Zaawansowani i młodzi, poniżej 30 roku życia lub doświadczeni sportowcy. Piąte wąskie pompki, ręce bliżej siebie. Ramiona pod klatką piersiową, łokcie wzdłuż ciała. Silniejszy triceps i wewnętrzne mięśnie klatki piersiowej. Świetne dla zwiększenia siły ramion i pracy mięśni głębokich. Szóste szerokie pompki. Proszę rozstawić dłonie szerzej niż ramiona. Mniejszy nacisk na ramiona, większy na mięśnie piersiowe. Odpowiednie do poprawy kształtu klatki piersiowej. Siódma. Pompki ze skłonem w dół, stopy na podwyższeniu. Stopy na ławce lub krześle, dłonie na podłodze. Główne obciążenie przenosi się na górną część klatki piersiowej i ramiona. Trudność wzrasta, a mięśnie naramienne są dobrze rozwinięte. A teraz 5 typowych błędów w technice wykonywania pompek. Pierwszy: opadanie w dolnej części pleców. Co się dzieje? Ciało opada, miednica opada w dół, plecy są wygięte. Co jest niebezpieczne? Kręgosłup lędźwiowy jest przeciążony, mięśnie korowe nie działają. Jak to naprawić? Proszę napiąć mięśnie brzucha i pośladków, utrzymywać ciało w linii prostej od głowy do pięt. Proszę sobie wyobrazić, że tułów jest prostą deską. Drugi: podnoszenie miednicy do góry. Co się dzieje? Miednica jest uniesiona, ciało przypomina trójkąt, a nie linię prostą. Co jest niebezpieczne, skuteczność ćwiczenia jest zmniejszona. Obciążenie odchodzi od klatki piersiowej i ramion. Jak to naprawić? Proszę napiąć brzuch, obniżyć miednicę i utrzymać ciało prosto. Proszę patrzeć lekko do przodu, a nie na podłogę. Trzy łokcie na bok pod kątem 90 stopni. Co się dzieje? Podczas opuszczania łokcie rozchodzą się na boki. Co jest niebezpieczne? Zwiększa obciążenie stawów barkowych i ryzyko kontuzji. Jak to naprawić? Proszę trzymać łokcie pod kątem około 45 stopni w stosunku do ciała. Proszę sobie wyobrazić, że przesuwają Państwo ramiona po wąskim korytarzu. Czwarta niepełna amplituda. Co się dzieje? Osoba opada zbyt słabo lub nie podnosi się do końca. Co jest niebezpieczne? Wydajność jest zmniejszona, mięśnie nie są w pełni obciążone. Jak to naprawić? Proszę opuścić się do poziomu, w którym klatka piersiowa prawie dotyka podłogi lub ściany stołu, w zależności od wariantu, i w pełni wyprostować ramiona na górze.
Piąte. Zbyt szybkie wykonywanie. Co się dzieje? Pompki wykonywane są zrywami, bez kontroli. Co jest niebezpieczne, mięśnie pracują nieefektywnie, ryzyko kontuzji wzrasta, a technika zostaje utracona. Jak to naprawić? Proszę wykonywać pompki powoli i świadomie. 2 sekundy w dół, 1 sekunda w górę. Jakość, nie ilość. Teraz gorąco polecam Państwu obejrzenie mojego innego filmu, w którym mówię i pokazuję, jak poprawić krążenie w nogach i całym ciele. Mają Państwo link do filmu na ekranie, proszę koniecznie go obejrzeć, jest tam kilka bardzo ważnych informacji. A jeśli podobał się Państwu ten film, proszę go zasubskrybować i polubić. Do zobaczenia na filmie o krążeniu krwi.